Cześć wszystkim, z tej strony Ziaro z kanału Skaniers, a dzisiaj jesteśmy na e, Hitcrafcie, na survivalu, czemu by nie? E, jeszcze sekundka. Jeszcze sobie sprawdzę, jak mnie słychać, czy mnie głośno słychać, czy mnie nie słychać. W każdym razie e, Hitcraft, survivalek. E, tak, ciekawy. Um, dobra, <laughs> gubię wątek. Znowu. Tak, drugi raz próbuję ten nagrać początek. Iskra. Hello. Mhm, tutaj mamy... Aha, dobra. No tak, może yy, jak to się gra. <clears throat> Tego co słyszałem, są tutaj dwie mapy, na jednej się budujesz, na drugiej zbierasz surowce. Yy, ty, ty, ty. No, są dwie mapy, działka i surowcowa. W świecie działek wybierasz miejsce, gdzie się osiedlasz, zakładasz tam swoją działkę, którą gwarantuje ochroną wszystko, co należy. Oho. Mhm. Dobra. No tak, może zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy survival, skąd do portalu, aby zbierać zasoby, drop the stone. R T P, mapa surowcowa. Ok, czyli my potrzebujemy wejść na działki najpierw. A, ukośnik kompas. Tak, trzeba naprawić. Kosmetyki. Ciekawe. Efekty strzał, balony, miniaturki, wierzchowce, cząsteczki, zwierzaki. Dobra. E, jeszcze raz. E, ty, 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 ty. O, plecak. O, ale bida. Dobra, mm, powrót. Teraz. Y, y, teleport na spawn, set home, V I P, panel gracza. <clears throat> pięć minut gramy. Premium, lista graczy, informacje, pomocy. Znajdziesz tu dodatkowe informacje w trybie sklepik graczy. Dobra, my chcemy działki jakoś. Yy, minerały, nie. Surowcowa, nie. No.
Okej, nie wiem. To jest surowcowa niby. Survival. Skacz w ognisko, by założyć działkę. Okej. Ło. Okej. Aha, jesteśmy na pustyni, czyli to coś, co, czego nie chcę za bardzo. No, to to jest z tymi guzikami. Dobra, w razie czego ja będę się trochę tutaj e, dziwił, jarał na teksturpaku, bo pierwszy raz gram. No naprawdę jeszcze musi deszcz być. O, bekon. Ale ładnie to wygląda. Dobra, zobaczmy, co tu możemy jeszcze znaleźć. Tutaj jest pełno wody. Czerwony bambus. Ale jajca. Dobra, yy, wejdźmy jeszcze na spawn. Może w inne miejsce skoczymy. Ognisko. Oksa. Wy mnie daliście prawie w to samo miejsce, naprawdę. O! To jest za biom. Halo. Znaczy, wiecie, yy, nie żebym narzekał, ale sporo kwiatków i tym podobnych. Tu jest... To jest trawa tam. Chwila, jest bambus. Brawo dla mnie. Dobra, jeszcze, jeszcze raz. Okej, tutaj widać, że się ktoś U D zero pięć. Jakiś kolega buduje, widzę. O, jesteśmy znowu dziczy. No właśnie, nie, nie wiem, jak włączyć czanki. O. Hmm.
Nie chcę zapełnić. Okej, ten teksturpak jest coś... Coś jest nie halo. W każdym razie mi się biom podoba, tylko że czanki by się przydało sprawdzić. Lecz ja byłem przed chwilą na tamtym biomie, tutaj obok, dosłownie. Mhm, okej. Najlepiej zawsze pytać ludzi o pomoc. F trzy G. Okej. To jest tutaj taki mojego kolegę obok. Okej, czyli tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj mniej więcej bym mógł. O. Są dwa ule w jednym miejscu. Uuu. To będzie moje. Nie no, ja uwielbiam się bawić trochę z miodem. Więc tak. Załóż działkę. Znajduje się za blisko działki. A? Ej, no ale przecież... Hamuwa. Dobra. Mamy co prawda jeden ul. Hello. Tutaj praktycznie zaraz kolejny biom się zaczyna. Pełno wilków. Czy ja muszę i tak sobie poszukać coś ze pszczołami?
Dobra, spróbujmy chociaż, z jed-, żeby z jednym ulem miał miejscówkę. E! Aha, no tak, tak, tak. A tutaj jest jeden ten ul. Tutaj sobie może spróbujemy. O! Super. A, mm, tutaj zostawiamy dla pszczółki. Się zapytam, gdzie to ma wejście do ula? Nie wiem. Dobra. Skoro mamy już działkę, zobaczmy, czy set home działa. A. Błędna komenda. Ok, a menu działek. In lewym, aby teleportować się na działkę. Aha, dobra, czyli działa. No i spoko. Musimy tutaj zacząć już trochę drewno piłować. No mam wrażenie, że to jest tutaj uwięzione, dlatego tak tylko bzyczy. A, mówiłem, że w złą stronę jest ten powieszony ten ul.
Mm, patyk. A, mm, drewno i teraz patyk. I teraz jeszcze raz drewno. Drewno. I pierwszy kilof i może jeszcze łopatę. A, to się odkrywa. Nie ma tak łatwo. No to dobra. Miejscówkę mam. To się trzeba wkopać. Gdzieś. Okej, zobaczmy teraz, jak tutaj to wyjdzie. Okej. Wyrównamy i będzie ładnie. Hmm, a w ogóle to ciekawe, co tutaj będzie jeszcze. Co ciekawego znajdziemy. No jak wolno. Zrobić kolejny. Ło, ale to wygląda śmiesznie. A, nie mam patyków. Teraz mogę. Śmieszne to, w ogóle śmiesznie wyglądają te niektóre te narzędzia teraz. Na przykład łopata, tutaj mamy pilot taki płaski jest.
W ogóle tu już piętnaście minut mamy, szesnaście. Hmm. Długo. Okej, to jest koniec czanka mojego. No cóż, może zrobię sobie skrzynkę, zostawię to, co mam przy sobie. Yy, hello, skrzynkę. Trochę by wygląda jak beczka, a nie jak skrzynka. A, no to teraz derbem <laughs> zrobię. Teraz pięknego derba zrobiłem. Zostawmy sobie to. Patyki to zapiszę. I na surowcową. Pewno. I zobaczmy, gdzie mnie na surowcowe wali. Mam nadzieję, że znajdę bambusa. Bo chciałbym też właśnie nieco fajnego pobudować. Okej. Nie jest źle. Wiecie co, ja sobie to, troszkę tutaj poeksploruję. O, kwiatki dla pszczółek. Yy, ja sobie tutaj trochę poeksploruję. Yy, żeby właśnie nie zanudzać, co ja w ogóle będę robił. A w ten, a w następnym odcinku może, nie wiem, pobudujemy coś, jakiś domek zaczniemy robić. A ja tutaj sobie poszukam jakichś rzeczy do sprzedaży. <gasps> Lisiaka! Nie mam jagód. Też nie wiem, czy on ich się tam oswaja akurat. Dokładniej. Lisiałkę bym chciał mieć. Lubię lisiałki. Hmm. W każdym razie będę szukał jagód. Tak, to prawdopodobnie były jagody. O, są jagody. Hmm. No takie same jak były. No, mamy, za, mamy zaczątko do jakiejś plantacji. No to tak. Ja was bardzo dziękuję za oglądanie. Dziewięć. O. Mówił do was Lisiałka z Jaro, który chce mieć więcej lisiałków.
Do zobaczenia w następnym odcinku, który prawdopodobnie dla was będzie za tydzień, dla mnie będzie za jakieś godzinę, bo tyle mam zamiar ten czasu spędzić na poszukiwaniu jakichś tutaj rzeczy. Jeszcze raz bardzo dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!